Cześć wszystkim, to el Victor. Kolejny film dotyczący trejów ze sklejką, czyli połączenie blachy, sklejki, ewentualnie folii magnetycznej. Film nakręcony przy okazji realizacji dość dużego zamówienia, więc pomyślałem sobie, że jeszcze przy okazji to uwiecznię. Przy okazji chciałbym poruszyć taki temat, jeden wątek związany z trejami ze sklejki. Na razie taka krótka prezentacja. Oto są te wszystkie trejeczki. Kolor blachy identyczny, na każdej ciemny brąz, elegancki, sklejka 6 mm, blacha. Wszystkie wycięte oczywiście idealnie na wymiar. Klient zażyczył sobie wymiary takie, no jakie sobie zażyczył. Co jest istotne, co może już powtórzę w stosunku do poprzedniego filmu, powtórzę myśl z poprzedniego filmu, to taka, że te treje praktycznie nie muszą mieć żadnych marginesów, ewentualnie milimetrowy margines, ponieważ grubość tej sklejki i blachy sprawia, że trej jest poręczny i łatwy w chwycie, łatwy w złapaniu na stole, na płaskiej powierzchni, nawet bez jakiegokolwiek marginesu. Widzicie? Tu jacyś maruderzy chaosu. To nie był trej robiony pod maruderów chaosu, to był trej chyba pod piechotę 20 mm, ale nie wiem w jakim ustawieniu. I treje są tak wymierzone, że zostaje 2,5 mm z każdej strony. Natomiast mógłby praktycznie zostawiać 1 mm. No i zobaczmy, mamy tutaj praktycznie dosuniętych maruderów do samego brzegu i mogę sobie łatwo chwycić trej tak, jak mi się podoba. No tak nie chwycę. Tak więc to jest taki aspekt, cecha tych trejów przemawiająca za tym, że jeśli byśmy mieli kilka takich trejów w ustawieniu 5 na 2 przykładowo, czyli ten taki flagowy trej na 10 modeli, który jest najbardziej popularnym moim zdaniem trejem w battlu, to takich trejów, gdybyśmy mieli kilka, moglibyśmy je ustawić jeden koło drugiego i nie zaburzyłaby nam się odległość, rozmiar całego regimentu, ponieważ jeśli mamy ranty czy jakieś marginesy, jeśli ustawiamy takie trejki koło siebie, no to robią nam się takie sztuczne wewnętrzne odległości, które sprawiają, że cały regiment jest wtedy troszeczkę dłuższy lub szerszy. Jeśli mamy takie treje, które są cienkie, niewysokie, to ten margines lub rant jest konieczny, bo wtedy możemy ten trej chwycić. W tym przypadku sam trej jest wysoki, rant jest niepotrzebny, a trej i tak jest bardzo poręczny.
Kolejna kwestia, bo to było nawiązanie do poprzedniego filmu, do pierwszego filmu o trejach ze sklejki, gdzie był trej z Dragon Prince'ami. Kolejna kwestia jest taka, że jeśli mamy taką dziesiątkę, to jest dziesiątka na 20 mm z delikatnym marginesem z przodu. Ale jak położę tutaj sobie tego marudera, to on jest praktycznie na styk, bo tak jak mówię, klient sobie zażyczył 5 mm z przodu i 5 mm na bok. Znaczy po 2,5 mm na każdą stronę, czyli tutaj by powstał, jakby tutaj postawić podstawkę 20 mm, to wtedy byłoby 2,5 mm z przodu, 2,5 mm z tyłu i 2,5 mm po boku. Może ktoś ma zamiar jeszcze tutaj jakiś rant dostawiać, nie wiem. W każdym razie jak kładę sobie teraz takich panów, powinno się zmieścić 8, bo to jest 20,5 cm, czyli 8 powinno wejść spokojnie i pół centymetra powinno zostać. O, właśnie tak, zostaje mi tutaj pół centymetra na końcu. I proszę zobaczyć, jak to fenomenalnie wygląda. Stoi 8 maruderów, a praktycznie nie ma żadnego rantu. Oni stoją tak, jakby stali na stole od razu. Nie widać nic, co by pod nimi było. Czyli mógłbym sobie takich kresek ustawić jeden koło drugiego i nie zaburzę tej odległości pomiędzy poszczególnymi szeregami. Nie wkradnie mi się żaden sztuczny milimetr odległości pomiędzy szeregami, a cały regiment będzie spójny, zwarty i taki, jaki powinien być rozmiarowo według podręcznika, co wpływa pozytywnie na grę dla posiadacza armii, ponieważ jego armia nie jest, że tak powiem, no, nadmiernie rozszerzona, co może czasami utrudniać grę. No i jest sobie 8 gości, chwytam bez problemu. Chwytam bez problemu, to jest dokładnie 25 mm sklejki i blachy. Nic nie wystaje, ani milimetr. Jestem na równo, podstawka na równo z trejem, a i tak ładnie wszystko łapie. Oczywiście magnesy neodymowe, trej jest super poręczny, po prostu ekstra poręczna taka trejka na 8 modeli w skali 25 metrów bądź 10 modeli w skali 20 mm, z tym, że wtedy już będzie ten trej widoczny pod modelami w skali 20 mm, gdyż tak jak mówię, powtarzam, tutaj ta kreseczka ma wymiar 20,5 cm na 25 mm.
I jeszcze przy tej kreseczki. Gdyby to była sama blacha, to wtedy ta blacha by się troszeczkę wyginała. Pomijając już fakt, że sam kawałek blachy, cienki na pół milimetra, taka jaka tutaj właśnie jest, byłby mega nieporęczny. Nie szłoby tego chwycić, podnieść ze stołu, jeśli nie miałby marginesu. No, jeśli by miał margines, to tak, to można wtedy chwycić, podważyć jakoś, wtedy ok. No ale jeśli byłaby taka blaszka wycięta na równi z modelami, to praktycznie nie chwycimy jej, bo zawsze chwycimy za podstawkę modelu. Modeli, które na niej stoją, jeśli byłoby wycięte na równo. No i teraz ten tray jest sztywniejszy jeszcze właśnie dodatkowo. No jest super sztywny, no bo ta sklejka, która wygląda praktycznie identycznie jak drewno, jest bardzo, bardzo twarda, sztywna, poręczna, lekka. Jest to taki przyjemny ciężar. Nie jest ona w ogóle ciężka moim zdaniem. Jest masywna, ale nie ciężka. Sama blacha jest super lekka, bo to tylko pół milimetra, więc całość tworzy naprawdę lekką, poręczną, przyjemną w transporcie, w przestawianiu konstrukcję, całość tray. Od spodu mogłaby być folia magnetyczna, ale póki co są tutaj jakieś takie dziwne, śmieszne, wypalone wzorki, o których będzie w następnym filmiku, gdy już zaopatrzyłem się w wypalarkę do drewna i mogę stworzyć wszelkiego typu wzory z wypalaniem od spodu, jeśli by ktoś sobie takie coś życzył, ale to jest na razie projekt w fazie testów beta. No i tak to wygląda. Zachęcam serdecznie do przemyślenia opcji trayów ze sklejki i blachy. Generalnie myślę, że ja sam osobiście już w ogóle będę chyba ofertę jakoś tak przemieniał docelowo na konkretny wymiar trayów, które ja będę oferował. Oczywiście w dalszym ciągu będzie opcja zamawiania trayów pod każdy wymiar, z tym, że to będzie już taka opcja, podejrzewam, no, wycięcie trayów na wymiar ze sklejki i blachy to jest kupa roboty, więc ja na pewno będę ciął duże ilości konkretnych trayów o konkretnych rozmiarach, jak najbardziej uniwersalnych i o tym to będzie w kolejnych filmikach, a oprócz tego w tym filmie, co mógłbym powiedzieć, oprócz sklejki 6 mm jest też sklejka 3 mm. O taka, 3 mm. O, tutaj akurat już leżą gotowe, przygotowane pod kolejne zamówienie na 10 modeli piechoty w skali 20 mm. Idealnie wycięte, przygotowane. A tutaj wstępne efekty wypalarki. Ale to, jak mówię, to są na razie testy beta. To by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich forumowiczów. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć wszystkim.